Siema, Gabor z tej strony, a to jest SCP Anomaly Breach, Boże Święty. Ostatnio jest fala nagrywania u mnie tysiąca różnych SCP-kowych trybów. I to jest prawdę mówiąc spoko, fajne są te tryby, fajnie jest sobie do nich wrócić. A Anomaly Breach wydaje mi się, że to jest po prostu taki tryb, w którym ja włączyłem intro, w którym dosłownie jest SCP Containment Breach, ale w Robloxie i multiplayer. Notabene bardzo, bardzo podobne. Bardzo podobne jest ten SCP Containment. No dobra, jednak trochę mniej.
I've got some. Do me a favor, step out of your cell.
Ale jest bardzo dużo podobieństw. Siema.
Follow me.
Mam iść za tobą?
Oh, and by the way, we're authorized German.
No dobra, to ja to znam. Ja grałem w ten tryb kiedyś. Bo czy ja już mogę save'ować?
So, I'd recommend not touching
Nie, jeszcze nie. No wszystko, grafikowo no są postacie póki co z Robloxa. Ja grałem kiedyś ten tryb dawno, dawno temu. Ja sobie odświeżam teraz te wszystkie tryby SCP w Robloxie. Właśnie, nagrywałem na Twitchu twitch.tv/gaborowaty i kick.com też gaborowaty. Łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, wbijajcie na wszystkie sociale w opisie. Nie gra ci radio. Chyba nie ma skina załadowanego. Ale już nostalgia we mnie uderza. Po prostu. Ale gdyby nie fakt tych postaci Robloxowych, tych guardów, to 1 do 1 jak Containment Breach, dosłownie. Bez żadnych zmian. Ulubione SCP? Oj, nie wiem, byku. Byczy co? Nie mam pojęcia. Kiedyś chyba rzucałem, nie pamiętam jakie rzucałem.
Well, here, just get in there and questions and, probably be
No siema. Tak, udawajmy. O, nawet daję kartkę. Udawajmy, że nie wiadomo, o co chodzi. Że nie wiadomo, co się stanie. Będą klasy D Robloxowe? Będą. Shit! Don't ban me, Twitch Administration! Don't ban me, Twitch Administration, please! Czemu się modele nie załadowały? Ale mrugacz jest Containment Breachowy już tak w pełni. O nie. Chłopco idzie. Ciuchów nie ma, pierwszy idzie, kurde, do tego. No kto by się spodziewał? Ja znam te intro na pamięć, gościu. Dobra. Jeden, drugi. Nie ma dźwięku łamania karku. Nick Gaborowaty trzeci. O, pod H też jest sejwowanie. O, i są ludzie! Mostefan i Foxy z poprzedniego trybu, z poprzedniego odcinka. Gramy z wami, gramy razem, let's go. Ja sobie to wyrzucę. Powiedzcie mi tylko, czy dźwiękowo. O, jest ok? Czy mnie tepło tak losowo? Lol. No, Containment Breach miał update albo downgrade, zależy jak interpretować. W prawej górnym rogu jest lista graczy i w jakich rolach są. A no tak, bo tu role można różne przyjmować. To też taki troszkę roleplay. No przysięgam, tak? Jakby usunąć tą tablicę z prawego górnego i logo Robloxa z lewego górnego, które wam aktualnie zasłaniam. 1 do 1 SCP Containment Breach. Dosłownie head bobbling jest praktycznie taki sam. Kucanie jest takie same. Że jest taki sam feeling kucania. Ja nie mogę... A, mogę kliknąć. Nawet używanie przycisku plecami jest takie samo. Ale czy to źle w sumie? Chyba nie jest to złe. No to co? Co nam się w Containment Breachu robiło? Co się tam robiło? I się szukało Z pętli drzwiowej chyba najpierw, albo tego z pokoju ze schodami, z portfelem, tam gdzieś była karta. Chyba. Ej, gościu, Foxy, uważaj, nie bądź taki hop do przodu, bo ci tyłu zabraknie. Będzie misia? Nie będzie misia. Sadkę. No dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Tesla nie ma. Dobra, myślałem, że nie ma. Bo niektóre grafiki się nie chcą, kurde, do ten ładować. Dobra, lecimy tutaj. Jestem ciekaw, czy będzie zwykły jaszczur, czy ten. Czy Robloxowy. Z której strony wyszliśmy? A, z tej. No dobra. To na crouchu, moi drodzy, uważajcie na siebie. I tutaj co? Tutaj powinna być rączka i Noctovision. To jest przerażające, jak ja bardzo znam tą grę na pamięć. Normalny, zwykły. Zwykły mówicie. Szkoda, bo jak już zrobili modele tych postaci, ale to też to. Po co robić własny model, skoro można zaimportować z gierki? No krótka piłka. Oj, człowieku, świętej pamięci już chyba nawet rzekłbym. <laughs> Ale go wyciurał. Który umarł? Kurde, Foxik. Tyle go widzieli. Sadgę. O nie, nie umarł. Przeżył Foxy? Co ty gadasz? Gdzie była ta rączka? Bo już nie pamiętam, chyba tam. Ona była w takiej kałuży krwi. Potem sobie zagramy godzinkę nagramy sobie z Red Lake'a. Będzie fajnie, bo sobie postrzelamy. Save, właśnie, zapomniałem. Właśnie, save, przecież on się wczytał po prostu, umarł, ale się wczytał. A po Red Lake'u zagramy sobie w SCP Observer i te dwie gierki godzinkę sobie pogramy. Ja dam radę przejść tędy, czy jestem too thick? Bang, da się, dobra. Rączkę mamy, moi drodzy. Ale fajny, bo chyba SCP Containment Breach basicowe, nie wiem, czy tam były jakieś mody na multiplayer, ale raczej jak były, to raczej nie były zbyt dobrze zrobione, bazując na silniku, dosyć przestarzałem. A jeżeli można tak bardzo mocno 1 do 1 zrobić SCP Containment Breach w Robloxie, to nie widzę przeciwwskazań, żeby zrobić coś takiego i bawić się w tą grę po prostu we dwójkę albo nawet więcej osób. Ty cię jesteś chyba jakiś lewoskrętny gościu. Mnie bije, czy kogoś innego? Gościu. <laughs> Ale rura poszła, nie wiem w ogóle czemu ten. Czemu ten? Ty do mnie mówisz, człowieku. Dobra, tu jest trup. Trup Foxy'ego. Foxy widzi trupa Foxy'ego. Niesamowite. <laughs> Ale kto ma fajną A, czy ten trup, czy ty, czy ja, czy kto? <laughs> Co jest? Spoko, taki containment. A, SCP ma, no ta, nie no, 939 ma, to nawet wesele zostało bardzo, jakby to powiedzieć, dogłębnie odwzorowane. Uspokój się. W ogóle zaraz jak będziemy w takim bardziej safety spocie, to... Albo nawet... To jak się wchodzi w menu? Ktoś ma pomysł? Mam w ogóle 50 pingu. To można schować. Ktoś ma pomysł, w jaki sposób się wchodzi do menu tego in-game'owego? Bym sobie brightness zwiększył. Bo ja nie wiem. Dobra, ale dobrze nam idzie. Kogo on uderzył w ogóle? <laughs> Co jest?
No i zeżar go. <laughs> No nie wierzę. Co, będzie tak siedział? Idź sobie stąd. Dupę ma fajną ponoć, ale nie widzę, bo za ciemno jest. Nie można wejść. Nie no, to tyldą to już schowałem. Kurde, Foxy dosyć często umiera, ja przyznam się szczerze. W ogóle to chyba nie muszę tego... To chyba nie ma dźwigni nawet z tego, co pamiętam. Szkoda, że nie da się wejść do tego menu, bo bym sobie brightness zwiększył. No nie, jest dźwignia, ale nie wiem, co on robi. No będzie 106 się tylko nie... A nie, nie da się ten... To nawet się nie da tego przełącznika przełączyć. To at first, a mam nadzieję, że 106 się nie pojawi. Jak grałem w Containment, często się pojawiała. Ty, human? A to jakiś inny human. Krycz! Krycz ma miecz, znaczy miecz, <laughs> hełm samurajski, gościu. Boże, myślałem, że mnie przygniotą te drzwi. Ty, co jest tutaj tyle trupów w ogóle? To jest chyba naukowiec w ogóle tej. Fajnie, że można się zwłokami bawić. Można? Można. <laughs> Eszkerę tak zwane. Bo w zwykłym Containment Breachu nie było latarki, z tego co pamiętam. Mamy rączkę. A, mam tą noktowizję? Mam. O, noktowizja jak to. Dobra, zaraz znajdziemy. O, to jest ekipa. Nie wiem, gdzie wy się zgubiliście w ogóle. Wiem, że tam Foxy umarł, ale... O! Bewerehere? Gościu? Nie pamiętam, gubię się. A to nie jest zbyt dobre. Byliśmy chyba tutaj, czy nie? Już nie pamiętam. To byliśmy tutaj na pewno, czy nie? Kurde, ja się gubię potężnie. No byliśmy tutaj, bo to była plama 106. Tak, byliśmy i tutaj był ten. Dobra, człowieku. W ogóle idziemy chyba czteroosobową grupką. O! I mam przyjemność. Masz szary mundur. Nie ufam szaromundurowym. Dobra, idę z widzami, bo żeby samemu nie chodzić. Dobra, Tesla działa. Karta, ale co karta? Tu karta jest? Ty, to może być karta. Nie. Czemu to się nie powinno otwierać w dwie strony? Shit! I've got a card i baterię. Let's go. Dobra, to z jedynką się szło gdzie? Z jedynką się szło do ulepszarki już, bo już nie pamiętam. Już naprawdę, tyle godzin mam w tym Containment Breachu, już totalnie nie pamiętam, gdzie się szło z jedynką. Z jedynką chyba do ulepszarki. W ogóle nie ma SCP-ków żadnych. Gdzie jest mruga, gdzie jest plaga, gdzie jest kurde 106? Brak plagi to jeszcze rozumiem, ale... A. Ale wiesz, jaką tu kartę potrzebuję? A po prostu. A bo już checkpoint lockdown przede wszystkim. Gościu, gość, nie! Nie, widzowie, otwórzcie mi, proszę. Proszę. No i się zagozowałem, nie! I nie wiedziałem, że można umrzeć od tego tej. What the shit? W Containment Breachu zwykłym też się dało umrzeć od tego? Ja cię chwyca. Dobra, poczekajmy, aż tam się sprint załaduje. Bo tam już widz mnie otwierał, ale finalnie, no niestety... Niestety rura... No co jest? Czemu to się zamknęło tej? O co chodzi? No what the shit? O. <laughs> Dobra, jestem, żyję. Sorry, astma, moi drodzy. <laughs> Dziękuję, widzowie, jesteście super. <laughs> Jasny gwint, ale śmiesznie się gra. W ogóle Containment Breach z kimś jest ciekawy, taki base Containment Breach, ale z kimś właśnie. Dwójki potrzeba do 914 czy trójki? Już nie pamiętam, chyba dwójki.
O! On tu będzie? W lajcie będzie nieśmiały? O shit! Hello, young boy. Wejdę tu? Nie, dwójka jest tu potrzebna. What a shit, nieśmiałek w lajcie. Idę, idę, idę i tylko się ze SCP-kiem zaznajamiałem. I jaka tu karta jest potrzebna? Chill! Kto tam strzela? Dobra! Gościu, ja stąd O shit! A propos braku SCP-ków. Dobra, goni go. Nie! Zablokowało mnie krzesło! O, siema! <laughs> Cześć! Dreamer! Dreamerowi się głowa powiększa. Kask dał jeszcze. Ale podziękuję, nie potrzebuję kasku, ale doceniam. MTF założył kask. Elo, elo. Ty, do not shoot, please. Dobra, ja stąd uciekam. Bo stąd można ogólnie uciec chyba, tak mi się wydaje. On tam stoi na górze? Nie, nie stoi, ja chyba w Containment Breachu stał. Ty, i co tutaj się robiło, bo już nie pamiętam. Boże, 8 lat będę wychodzić z tego buzowego, nieironicznie. Kim grasz? Klasą D, bo chyba tylko klasę D miałem dostępną. To będzie ten omijanie tych, czy jak to, bo już nie pamiętam. Można spaść, trzeba uważać. What a shit. A mnie zawsze wkurzało, że ty się tak bokiem patrzysz. Jest tak nieinstynktowne, bo to jest strasznie mocno przekrzywione. Gigantycznie rzekłbym na... O, tu trzeba będzie ominąć. Trzeba sobie nie sejwować. Bardzo w ogóle ciekawy mechanizm. Chyba będę save, czy nie? O, shit! <laughs> Top 5 słów przed śmiercią. Co to za dźwięk? <laughs> Ja tu chyba będę safe. Dobra. Siema! Kimże jesteś? GMO! O nie, to bez jaj. O shit, ile wiary, idę stąd. Za dużo ludzi. Ja się idę izolować, gościu. Light Testing Chamber ktoś mi pisał. Że Light Testing Chamber znaleźć. I w sumie to ma sens, bo light, tak. Light, tak, w Light Testing Chamber będzie SNAF i ten. A, naukowca się odblokowuje uciekając klasą D. Zarąbisty system swoją drogą. Pytanie, jakie jest rozwiązanie tam innych klas. Że co się robi jako naukowiec, jako MTF i w ogóle. Nie pamiętam, gdzie to się... SNAF by się przydał w sumie. Nieironicznie i zupgrade'ować go na tego. A tu chyba byliśmy. Zupgrade'ować go na SNAF Ultimate, to by oddało. Taka mapa. No ja nie wiem, czemu mam zaburzoną orientację w terenie, gdzie ja ogólnie raczej tego Containment Breacha bardzo dobrze znam, a tu cyk. Gubię się. Znaczy to jest random gen, to co się dziwić w sumie. Ciągle. No Chaosem też możesz zagrać, to ja wiem, ja wiem. Ja wiem, że pod F5 się zapisuję, to ja zapisuję sobie na bieżąco. Gościu. Witam serdecznie. Plaga? Dobrze słyszę? Nie wiem. Tak, dobrze słyszę. Ojoj, gościu, uspokój się, człowieku, nara! Elo, trelo, hello, morelo. Dawno nie uciekam przed plagą. <laughs> No, weź mnie odkaź i idziemy dalej. Zawsze te śluzy mi się... Shit! Shit, co to jest? To nie jest gracz! Co to jest za SCP? Tego czy czegoś takiego nie było w Containment Breachu, chyba że to jest ten. Od 035. O shit! To jest zombie? Ale bardzo wolny jest, w sensie drepcze szybko, ale wolno się porusza. No lipa. Dobra, wyrolujemy go tutaj. Dobra, nie uderzył mnie nasz. Też nie wyjdziemy, trochę lipa, bo tam jest plaga. A, ten sam cel to co klasy D, ale i ten mają lepsze. Okej. Zombie plagi, to ciekawy model zombie plagi, przyznam szczerze. No gościu, gościu! Więcej was matula nie miała? Chill the fuck up! Kurde, jeszcze mnie złapał, nie wyrolowałem go. I co, ja się w zombie teraz zamienię, czy co? Nie, po prostu umrę, ale pewnie ze mnie się zrobił zombie. Gdzie ja zapisywałem, bo już nie pamiętam. A, już pamiętam. Tego tu znowu nie będzie, tego gościa? Czemu to się kliknęło znowu tutaj? Dobra, jest zombie po mnie, nara. No ludzie, święci, najświętsi! Nie za dużo was? Ciul, no nigdzie nie wejdę. Light testing chamber muszę znaleźć, kurde. O, to akurat spoko, że to się zdarzyło. No, człowieku. Wziąłem to, wziąłem. Aaaa! Jezu, ile baterii mam tutaj. Tu nie będzie tego mrugacza? Portfel, o właśnie. Przynajmniej przekładanie rzeczy z EQ się nie psuje. Tym zwykłym się psuje. Dobra, jest w sumie sztosik, I guess. Dobrze nam idzie. No tylko ten light testing chamber trzeba znaleźć. Ogólnie, jeżeli chcecie kolejny odcinek z tejże gry, to znaczy z tejże tego, czy trybu w Robloxie, to dajcie znać, napiszcie w komentarzu albo stawcie łapkę w górę, ja sobie chętnie to nagram, co nie? Bo potrzebuję odzewu i mieć taki, wiesz, feeling, że wy chcecie. <laughs> To at first. To tak sobie po prostu przypomnę o łapce w górze i subskrypcji. Jest light testing chamber. Można zabezpieczać SCP. Tak. Mamy dwójkę, czyli możemy wejść do ulepszarki na przykład. Jest SNAV, który działa notabene. Ale to i tak go trzeba zupgrade'ować. No dobra, on się chyba odkrywa sam, tak? My musimy go jakby tak, jakby w pewnym sensie notować. Człowiek, człowiek. To ja tu wejdę dwójką? Nie, nie wejdę. Strasznie duży jest ten light, pewnie to na potrzeby tego. Znaczy, czy on jest tak dużo dłuższy niż podstawowy light z Containment Breacha? Musimy się wrócić, no ja wiem, ja wiem. O shit, ale w mordę dostał. Cofka, panowie, cofka, odwrót taktyczny, odwrót taktyczny. Tam go wyrolujemy, na tym czerwonym. Tylko nam się musi udać, panowie. Save'nijcie sobie. Do prawej, do prawej. I od prawej do lewej go. O, teraz. Każdemu się udało? Dobra, cel uświęca środki, nara. <laughs> O Jezu!
<laughs> Bo monety można chować do portfela. O shit, nie mam sprintu, nie mam sprintu! A dobra, bez sprint też się da. Mostefan przeżył. Więc jest czat. Ale o wiele wrażliwiej jest na wyrwać bombę od tego gościa. W kontekście, że on o wiele łatwiej łapie niż w Containment Breachu, tak zauważyłem. Za niedługo będzie komentarz na live. Na jakimś przyszłym live'u, bo trzeba nagrać znowu nowe. Dobra, chyba uciekliśmy. Tak mi się wydaje. Teraz dużo widzów jest ze mną. Dobra, moi drodzy, ale będziemy sobie kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. Nagrywane i na Twitchu, Twitch TV gaborowaty i kick.com gaborowaty. Mówi do was Gabor. Wbijajcie na sociale, wszystko macie w opisie. Hej, hej, jo, jo.